Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moje drogie panny. To jest czytanie na luty dwudziestego trzeciego roku dla Was, dla wszystkich osób spod znaku panny, słoneczne, księżycowe, ascendentalne, wszystkie panienki, wszystkie osoby, które mają tutaj um, w tym znaku coś istotnego, istotne planety, które szukają tutaj dla siebie inspiracji, informacji, przesłania. Panny, najpierw wyciągnę dla Was e, kartę inspirację, afirmację. Afirmacja na luty dla panny. Chcę przebaczyć. Przebaczenie wobec siebie i innych uwalnia mnie od brzemienia przeszłości. Przebaczenie to odpowiedź na prawie wszystkie nasze problemy. Przebaczenie to dar, który wręczamy sobie, sami sobie. Wybaczam innym, a tym samym wyzwalam moją duszę. Chcę przebaczyć. No, może w tym miesiącu albo odezwać się coś bardzo świeżego, jeżeli wiecie, że, że, że macie jakiś żal do siebie, żal do kogoś i ciężko jest jakby zaakceptować coś, no to, to, to wiecie, o co chodzi, ale może też wrócić jakaś historia z przeszłości, co, no wiecie, różnie bywa. Często zdarzają się rzeczy, na które my nie jesteśmy gotowi i dopiero po czasie fajnie jest do tego wrócić i wtedy na przykład wybaczyć, odpuścić i ze swojej psychiki oraz w ogóle jakby zasobów energetycznych coś no, uwolnić, uwolnić, żeby to nie zalegało w nas, no nie? No, tak jak na poziomie fizycznym nie chcemy, żeby coś zalegało, odkładało się, no nie? To tak samo na poziomie energetycznym, psychicznym, emocjonalnym. Także w tym miesiącu będzie okazja, żeby na przykład przebaczyć coś, czego wcześniej się nie dało i nie ma co się obwiniać. Może po prostu nie byliście gotowi, nie mieliście takich zasobów, doświadczeń, kompetencji. Jeśli to wróci, no to fajnie by było właśnie nie, nie, nie zaliczać tego do, do przeszłości, że a, było, minęło, tylko świadomie z punktu obecnego, dzisiejszego przebaczyć. Dobrze, to jest afirmacja. Teraz położymy tarotem. Tarot, którego używamy, to jest tarot Arcanum, taka talia. Położymy tarotem karty na luty dwudziestego trzeciego roku dla panny. Drogie panienki, co dla Was? Najbliższy miesiąc. Królowa Buław. Moc będziecie mieli, um, będziecie górą, tak czuję. To Wy będziecie w pozycji właśnie, w której można wybaczyć albo nie, w której można ukarać albo nagrodzić. Sprawczość, duża, duża sprawczość jest tutaj pokazana. Hmm, pasja, namiętność.
Decyzyjność. W tym miesiącu może być ważna kobieta z trygonu ognistego, baran, lew, strzelec, ale niekoniecznie. Również wokół Was może być taka aura. Osoby, kobiety, mężczyzny, po prostu osoby, na którą zwracamy uwagę, która przyciąga wzrok innych osób, yy, która ściąga uwagę wszystkich w pokoju, no nie? Albo z taką osobą macie do czynienia. Wy jesteście pokazani w paziu kielichów. No słuchajcie, dla wielu osób to jest taka energia mm, zauroczenia, zakochania. Dla niektórych to może być upajanie się, upijanie się jakąś władzą. E, władzą, no to, no tak, tak trochę to czuję. Czuję, że jesteście w takiej pozycji i możecie się tym trochę upajać. Zauroczenie, pasja, ogień. Może właśnie wchodzi coś nowego do życia na tej zasadzie, że jeżeli trzymaliście coś, ciężko było wybaczyć, na przykład partnerowi z przeszłości, ale pojawia się nowa osoba i dzięki temu można jakoś odpuścić, można już tamto zostawić ze sobą. Taka też jest tutaj historia. Niektóre panny myślę, że mogą być takim łakomym kąskiem. Na przykład, żeby zatrudnić, kto, ktoś może chcieć was zatrudnić, możecie trochę przebierać w ofertach, takie mam poczucie, czy to tych <laughs> matrymonialnych, czy to tych zawodowych. Co jest w waszej głowie? Cel, as buław. No słuchajcie, naprawdę ta energia jest mm, trochę nieokiełznana. Można z tej pozycji wiele zrobić, wiele osiągnąć, a można, tak jak powiedziałam, trochę upoić się władzą, trochę upoić się tym, że o, podobam się komuś, e, czuję, bo może pojawić się przy was nowa osoba, zauroczenie, romansik i tak dalej. E, I, i, e, no i może to was, tak wiecie, podpalić. Podobam się tej osobie, ten stały partner czy partnerka to taka jest już, już znana i trochę nudna, oklepana osoba, a ja bym chciał, chciała coś nowego, coś świeżego. No tak również może być, ale powiem wam, że to jest zaskakująca, nieokiełznana energia. To tak jakby, to tak jakby mieć pod maską więcej koni niż umiesz tak naprawdę opanować, no nie? Ostatnio mieliśmy rozmowę na, na ten temat, że niektóre właśnie Akurat o B M kach było. Niektóre B M ki nie powinny być wydawane młodym kierowcom, no nie? Bo nie, bo nie potrafią okiełznać tego, tego samochodu, tego, nie tylko B M ki, ale akurat była rozmowa o B M kach, więc, um, więc um, taka to jest historia, że czy, czy umiesz e, okiełznać to pragnienie, czy umiesz opanować tę energię, którą masz teraz, wiecie, w rękach, te możliwości. Co jest w podstawie? Wieża. Uuu, mocno jest. Jest mocno tak bardzo, że ojej. I mam tutaj już y, kilka takich, wiecie, scenariuszy. Albo wydarzyło się coś, co wam uderza do głowy na zasadzie, no to teraz ja jemu, jej pokażę. Na przykład jest jakaś zdrada, tak przychodzi mi do głowy. Zdrada, romans, albo ktoś wam nadepnął na odcisk i teraz dopiero hamowana do tej pory może energia, yy, trzymana w ryzach, trzymana trochę w klatce, może jak dzikie zwierzę po prostu z tej klatki uciec i narobić niezłego zamieszania. Znacie tę historię. O, na przykład ta historia o tej Shakirze <laughs> niedawno, co wypuściła tą piosenkę. I naprawdę jej piosenka nawet przełożyła się na spadek akcji marki Casio. <laughs> Takie pole rażenia, no nie? Ehm, także to jest do tej pory trzymana w ryzach energia, z której może ktoś nie zdawał sobie sprawy, nie wiedział, że nie można wam odcis- nacisnąć na odcisk, lepiej tego nie robić. No i rozjuszeni możecie trochę mm, zniszczenie nieść. Druga historia jest taka, że nagle, tak jak tę B M kę na osiemnastkę, dostajecie coś, z czym nie potraficie sobie poradzić nagle. No i trzeba bardzo dużo pokory i, i świadomości tego, co możesz zrobić, jeżeli bardziej naciś-, naciśniesz na pedał, jakie konsekwencje tego mogą być. To tak jakby ktoś jakieś narzędzie dopiero zaczął się nim posługiwać. Tarot jest świetną, świetnym y, przykładem na to. Y, narzędzie, które masz w rękach, możesz skrzywdzić kogoś tym, jeżeli nie będziesz się tym posługiwał, posługiwała w sposób odpowiedzialny. To też jest mniej więcej taka historia.
To też są jakby pozytywne, bardzo pozytywne, wiecie, zaskakujące, tak jakby trzeba zdawać sobie sprawę z tego, jakim arsenałem ty dysponujesz, jak wpływasz na ludzi, wiecie, że właśnie się podobasz, że może świadomie, nieświadomie można czasami używać swojego uroku, żeby kogoś do czegoś przekonać albo nie. Także trzeba tutaj wiedzieć, czym dysponujemy, jak to wykorzystujemy, co z tym robimy. I to tylko tyle. To nie jest ani dobre, ani złe. Konsekwencje mogą być różne, bo można dla bardzo dobrych celów wykorzystać swoje moce w cudzysłowie, a można zupełnie przeciwnie postępować. Co odchodzi do przeszłości? Dziesiątka denarów, jakaś stabilizacja hmm, dla niektórych osób. Hmm, ciężka praca to może być koniec jakiejś pracy, rozwiązanie współpracy z jakimś miejscem i pójście dalej. Jeżeli były duże wydatki, to one też mogą już odchodzić do przeszłości. Sprawy rodzinne, co przychodzi, kolejna dziesiątka. Będziecie się rozliczać, kochani, w lutym. Rozliczać z przeszłości, z impulsywnego działania, działania bez pomyślunku, z takimi osobami, które w taki sposób właśnie postąpiły, bez pomyślenia, bez przemyślenia konsekwencji. To jest też mierzenie się z konsekwencjami jakiegoś działania. Też to może być właśnie taka ujma na honorze. Albo ktoś w waszym otoczeniu tak będzie to postrzegał, albo wy postrzegacie ujmę na honorze. Ktoś tak potraktował, że ja tutaj właśnie tego zwierza z klatki wypuszczam, niech se pobiega i robi co zechce. No nie? No ja nie wiem, czy to jest dobry kierunek, żeby ten zwierz robił co zechce. To może być po prostu koniec, koniec jakiejś współpracy, no powiedzmy, no rozwody też mogą tutaj być, ta wieża, um, dziesiątki, as buław, wiecie, koniec, początek e, czegoś zupełnie nowego. E, fajnie by było, żeby pójść w ten nowy początek bez gniewu, bez żalu. Wybaczyć sobie, wybaczyć komuś innemu, zaakceptować, że coś się wydarzyło. Czym jest ta wieża? Powiedzcie mi, moje panny, co to jest? Królowa kielichów. Ja czuję tutaj zranione serce, zranione emocje, wasze, czyjeś. Macie świadomość, że czyjeś emocje zostały zranione, albo macie świadomość, że to właśnie wasze emocje są tak potężnie zranione, bo to działa w dwie strony. No i dlatego mamy dziesiątkę mieczy, która jest końcem, która jest ruiną, często tak się mówi, to też jest taka ruina, no nie? Coś się rozpadło jak domek z kart.
Niektórzy dopiero dopuszczą do siebie jakieś emocje. Po długim czasie, mam wrażenie. I nie zdziwcie się, jak dopuścicie jakieś emocje po długim czasie i wtedy siądzie zdrowie. Coś w zdrowiu, coś pęknie. To może być akceptacja czegoś, kapitulacja. Akceptuję, że tak się wydarzyło, że jest jakiś problem na przykład. Akceptuję, nie walczę z nim, tylko rozwiązuję, nie dyskutuję, no nie. Co jest wyzwaniem? Paź mieczy. Co jest odpowiedzią na wyzwanie? Czwórka mieczy. No i znowu karty zachęcają do um, pojednania, spokoju, wyjaśnienia, przeproszenia, odpuszczenia sobie, autoterapii, pójścia na terapię, rozwiązania jakichś problemów emocjonalnych, psychicznych, mentalnych, porozmawianie z kimś, aby ktoś pomógł wam ze zewnątrz, a nie ze środka spojrzeć na jakąś sytuację, ponieważ jeżeli jesteście w środku, to może być jakiś dramat rodzinny albo jakiś taki problem, hmm, chciałam powiedzieć ogólnorozwojowy, nie wiem skąd, no, ale to jest jakiś może problem toczący was w środku. To dobrze by było mieć jakąś osobę bezstronną, pozwolić jej, żeby ona was przez to przeprowadziła, żeby ta osoba wam powiedziała, w czym leży problem, pomogła złapać dystans do czegoś. Znowu mam wrażenie, że dys- możecie dysponować wiedzą, na którą, nie wiem, nie jesteście gotowi albo nikt was na nią nie przygotował. Czasami tak jest, albo której nawet nie chcecie. Dowiaduję się czegoś, no i ja nie chcę tego wiedzieć, to mi ciąży. Są czasami takie sytuacje, że ktoś bez pytania, wiecie, zwala wam na, na barki coś i mówi, tylko nie mów nikomu, albo tylko nie mów tej osobie. Nie zapyta najpierw, ej, czy chciałbyś, chciałabyś wziąć na barki moją tajemnicę i chodzić z nią i mieć taki ciężar, tak jak ja teraz mam, no nie? I to może być taka historia właśnie, że masz jakąś wiedzę, której nie chcesz mieć, nie wiesz, co z nią zrobić, czy ja mam powiedzieć, czy mam nie powiedzieć, czy to ujawnić, czy nie. Ewentualnie jest to wiedza, na którą człowiek nie jest gotowy, bądź podana w takim, podana w taki sposób, że ciężko jest ją przyswoić. I tutaj jest bardzo potrzebny spokój, podejście do rozmowy jeszcze raz, dopytanie, danie sobie czasu na przyswojenie jakiejś wiedzy.
Co jest największą siłą? Także wiecie, spokój um, w tej całej sytuacji, jeżeli pojawia się kłótnia, odejście, danie sobie czasu, żeby nie powiedzieć czegoś złości, czegoś też, co by bardzo mogło dotknąć kogoś emocjonalnie, albo co wy byście wręcz mogli po prostu. Jak powiecie to, to już sami sobie tą dziesiątkę mieczy zrobicie. Siła największa, siódemka mieczy, spryt, niekonwencjonalne podejście. E, też e, sądzę, że to trochę jest tak, no może głupio zabrzmi, ale, ale powiem to. Jak wiesz, z kim masz do czynienia, albo z czym masz do czynienia, no to wiesz też, jak rozegrać rozmowę, jak... Um, bo mam w głowie to powiedzenie, żeby nie pozwolić złodziejowi kraść. No nie, nie pozwolić komuś, żeby nas wciągał w jakieś oszustwa, żeby nie przykładać swojej ręki do czyjegoś działania. Ale trochę to czuję jakby z drugiej strony, żeby samemu sobie może nie pozwolić na wchodzenie w takie sytuacje, które tworzą ryzyko właśnie oszustwa, zdrady bądź przyłożenia swojej ręki do tego. Siódemka mieczy na pozycji yy, mocy to często też jest takie w cudzysłowie walenie głupa, no nie? Ja udaję, że nie wiem, co robię. O nie, o, oj, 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 wypaplałem się. A tak naprawdę, wiecie, chcę coś powiedzieć, nie chcę mieć na przykład czegoś na tych barkach, na przykład czego, czyjegoś sekretu, no nie? I to jest trochę takie uda- udanie, że oj, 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 o, jaki ja, jaki ja głupiutki, głupiutka, no po prostu wypaplałam. Rozumiecie, jak ktoś tak, no to my tak samo. Jak ktoś tutaj próbuje kręcić, no to my też kręcimy. I to może być taka siódemka mieczy. Siódemka mieczy też często jest pokonanie, pokonaniem kogoś jego własną bronią. Macie bardzo specyficzne, ciekawe czytanie. To oczywiście jest taktyka, taktyczne bardzo podejście, nie impulsywne właśnie, tylko bardzo rozumowe, bardzo taktyczne. W co kierować? No w rozmowy. Właśnie w rozmowy, komunikację, informacje, dysponowanie wiedzą, decyzje, które są w toku. To może być nawet takie odwracanie czyjejś uwagi albo odwlekanie jakiejś decyzji, której nie chcemy podjąć, albo podawanie, jakby gubi, <clears throat> mylenie tropu, no nie? Podawanie informacji, które by kogoś zmyliły, odwrotne informacje. Ja nie wiem, po co mielibyście to robić, no ale może komuś się przyda, więc mówię. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej się wydarzy. Piątka denarów od dziesiątki, która odchodzi do piątki. Także musimy poradzić sobie z jakimś kryzysem.
Tu jest kryzys emocjonalny i tu jest koło fortuny. Jakaś zmiana. Możecie mieć świadomość tego, że zmiana, która się dokonuje, której wy jesteście częścią, że ona jest um, na waszą niekorzyść, albo że może stanowić stratę dla kogoś innego. I to trochę jest tak, jakbyście próbowali odmienić koleje losu, jakbyście próbowali odkręcić coś, kto, co ktoś zepsuł, jakbyście próbowali jak najwięcej ocalić z jakiejś katastrofy. Ja wiem, że to tak, ja metaforycznie to mówię, no nie? To na pewno nie jest jakaś wielka katastrofa, u każdego to będzie inne, wiecie, inna skala, bo to innych rzeczy będzie dotyczyło. Ale, <clears throat> ale przede wszystkim widzę to tak, że wy wiecie, że to już jest koniec, dziesiątka, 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 wieża, no nie? I kombinujecie, jakby tutaj najmniej po prostu stracić, jak najwięcej ocalić z tego. Jak dojść do jakiegoś też porozumienia, jak wybaczyć komuś, sobie pomóc, żeby to moja strata nie była, żebym ja później nie żył, nie żyła z jakimś żalem przez kolejne, wiecie, dwadzieścia lat, tylko jak wybaczyć, jak, jak w ogóle się odnaleźć, bo tutaj widać, że coś się pokićkało bardzo mocno. Um, I i ten, ta piątka denarów z kołem fortuny mówi, że konieczna jest jakaś strata, ale postarajcie się stracić jak najmniej. I tutaj wiecie, jak najmniej własnej godności, jak najmniej, nie wiem, sprzymierzeńców w jakiejś sytuacji, jak najmniej przyjaznych twarzy, yy, oczywiście pieniędzy i tak dalej, no nie? Więc tu jest nowy początek, tu jest działanie na rzecz ocalenia, choć widać, że wszystko już się kończy, domyka się jakiś czas, już była szansa na przepracowanie czegoś, może na dogadanie się, może na jakieś odbudowanie jakiejś relacji, no to rada jest taka tutaj, żeby jednak starać się jak najwięcej ocalić. Co Was może zaskoczyć? Prezent od losu. Kolejna piątka, piątka buław. Ja czuję, że ktoś Wam pomoże, że inni mogą przyjąć Waszą perspektywę, przyjąć czy jakoś zgodzić się, wesprzeć ją. To też mogą być jakieś wyboje trudności w drugiej drużynie, w przeciwnej drużynie. Ja podaję tutaj taką, wiecie, sportową metaforę, no bo piątka buław jest taką jakby sportową, sportową energią. Tutaj się mierzymy, tu mamy przyciąganie liny i kto, kto przeciągnie, kto będzie miał więcej siły, kto da radę, kto jest mocniejszy, kto jest silniejszy. Także to działa na waszą korzyść. To mniej więcej tak, pomimo że już prawie mamy finish, już prawie mamy koniec, to możecie jeszcze jakoś się tutaj, nie wiem, odegrać, odkupić, podnieść. Może mieliście poczucie też, że zepsuła się jakaś koniunktura. Był bardzo taki wspierający dla was czas w czymś. Wiecie, na przykład odpowiedni człowiek był na stanowisku.
Nie wiem, ludzie byli po waszej stronie, był, był popyt na coś, na przykład co produkujecie. I na przykład teraz to się kończy i to jest naturalna kolej rzeczy, koło fortuny, bardzo naturalne. I jednak mm, pomimo tego wszystkiego to nie jest jakiś straszny krach, to nie jest tak, że już ucinamy i koniec, tylko jeszcze coś będziecie mogli na tym uzyskać. No ja wiem, że to dziwnie brzmi wszystko, no ale takie wyszło czytanie, co ja wam mogę powiedzieć, co ja mog- mogę zrobić. No, czytam, co się pokazuje. Dużo kart końca, jedna karta początku, wieża, piątki, siódemka, paź mieczy. No to jest też dla niektórych osób walka z rzeczywistością. I tutaj ma, będziecie mieli wsparcie z zewnątrz na zasadzie takiej, że was osłabi, że będziecie bardziej bezsilni wobec czegoś, nie będziecie już walczyć z tą rzeczywistością, no nie, w kółko, po, powtarzać jakieś mm, przeciwskuteczne rzeczy, które was w ogóle nie przybliżały do, rozwi- do rozwiązania problemu, tylko właśnie przy tej piątce była coś się tak rozwali, tak jakby osłabi też, że będziecie musieli poddać się, spróbować nowego sposobu i dopiero on zadziała. No tak też może być. No i co mamy na finiszu, na zakończenie? Macie nowy początek głupca, więc pięknie, pięknie. Zaraz zobaczymy, czym są te nowe początki. As buław i głupiec i szóstka kielichów. E, to jest odbudowanie się na nowo, nie stracić. I tak jak mówię, to nie jest zupełna strata. To nie jest tak, że wiecie, cały twój po prostu um, e, świat y, nagle legnie w gruzach i tego nie będzie. Może nie będzie małżeństwa, ale zostaną dobre relacje z byłym mężem i dziećmi, no nie? Uda się na przykład wybaczyć, uda się nie pójść na noże. Może nie będzie tak jak do tej pory, ale coś z tego się ocali. Może nie, nie, nie będziesz, nie wiem, mm, hmm, zarabiał tyle, co wcześniej w, jakim, w jakiejś profesji, ale ocali się dobre imię, nie wiem, jakaś tam dobre imię firmy, twoje. I, i z tym, co się ocaliło, pójdziesz dalej w nowy początek i to będzie ogromny fundament, który zbudujesz, ale już na innych zasadach, tak żeby, wiecie, żeby na nowo w tym kolejnym cyklu koła fortuny na nowo się odbudować. I to nie jest ani lepsze, ani gorsze, to jest naturalna zmiana. Wiecie, o co chodzi, nie? Jest to bardzo fajne czytanie. Tylko to, co jest największym problemem, to jest upieranie się przy czymś, przy czym się upieracie. Przy dziewiątce denarów, e, przy tym, żeby samemu decydować. Jakbyście nie mogli się pogodzić z tym, że los zadecydował za was. Albo zgodzić się, zaakceptować tego, że ktoś podjął jakieś takie decyzje.
No to tutaj jest to, wiecie, przebaczenie. Cztery kielichy. Dobra. Kolejna dziesiątka, co ja wam powiem? No wyrzućcie te buławy z tej ręki i idźcie w nowe, bo jeżeli będziecie chcieli to trzymać do usranej śmierci za przeproszeniem i, i z tą swoją rację, albo to, że ja podejmę decyzję, a nie ktoś, jeżeli będziecie dalej próbowali na przykład ciągnąć sposób, który już się wyczerpał, no to macie czwórkę kielichów, to nic z tego nie wyjdzie. No to, to trzeba zostawić dotychczasowy sposób i wypróbować asa buław w nowy sposób. Ale tak jak mówię, w tym samym jakby temacie. To nie jest taka strata, wiecie, na przykład ja, no gdy, gdyby rozwalił mi się kompletnie kanał, no nie, yy, i, wszystkie filmy, które robię, widać, że one już nie przynoszą rezultatów, no to ja mogę zamknąć ten kanał, ale mogę otworzyć nowy też z kartami i inaczej to na przykład prowadzić, no nie? Czyli te karty zostają, albo kart mogę do czegoś innego użyć w tym wszystkim. To mniej więcej tak wygląda. Dobrze, i zobaczmy, co tutaj Wam się pokazało. Karta anielska dla panny. Karta anielska dla panny na najbliższy miesiąc, luty dwudziestego trzeciego roku, dla osób spod znaku panny. Malachit, dobrobyt. Następuje pozytywna zmiana w przepływie boskiego wsparcia dla Ciebie. No nie mówiłam, bardzo dobrze to jest pokazane, o ile tylko Wy, wiecie, nie będziecie temu przeszkadzać. Przeszkadzać w takim sensie, że ja sam, ja sama. Ja to wszystko zrobię, ja sama, po mojemu i wtedy, kiedy mi odpowiada. A tutaj niestety nie będzie tak luksusowo. Nie wtedy, kiedy tobie odpowiada. Pociąg nie przyjedzie wtedy, kiedy ty masz czas, tylko ty musisz sprawdzić rozkład i albo się załapiesz na ten pociąg, zdążysz, albo nie, no nie? Taka to jest energia. Ta karta wskazuje na pozytywną zmianę w przepływie boskiego wsparcia. Może to się odnosić do zaspokojenia twoich potrzeb finansowych, emocjonalnych albo jakichś innych. Poprzednie blokady zostają zniesione, ponieważ uwolniłaś się od złości i lęków, o ile się uwolnisz. To do tych osób, co się nie uwolniły jeszcze. A teraz koncentrujesz się na wierze i podejmujesz działania, do których nakłania cię przewodnictwo. Dopóki będziesz kontynuowała tę ścieżkę pozytywnego myślenia i podążania za swoim boskim przewodnictwem, będziesz oczekiwać, możesz oczekiwać, że pojawi się większa liczba możliwości i doświadczysz głębszego spełnienia. Kochani, wszystkiego najlepszego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie. Miłego miesiąca. My słyszymy się w kolejnych filmach. Buziaki, pa pa.